Zastanawialiście się kiedyś nad zrobieniem własnego systemu Smart Home? Być może odstraszył Was koszt takiej inwestycji albo konieczność przystosowania własnego mieszkania. A co jeśli powiem Wam, że własny system Smart Home można stworzyć zaledwie kilka godzin i to bez wysokich kosztów i bez specjalnego remontu mieszkania? Chcecie dowiedzieć się więcej? Oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale TechnoStrefa. To zwykły kontakt elektryczny, a to kontakt z funkcjami Smart. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka nie różnią się one od siebie i to jest ich największa zaleta. Zwykle gniazdka Smart są znacznie większe niż to i przede wszystkim wymagają, podobnie jak te zwykłe, połączenia przewodowego. A w tym przypadku jest nieco inaczej. Właściwie największą cechą tego rozwiązania jest jego wszechstronność. Gniazdka czy włączniki mogą działać tak naprawdę w dwóch trybach: standardowym oraz Smart. Jeśli chcecie na jakiś czas zdalnie wyłączyć wasz Smart Home, nie ma problemu. Jednocześnie nie trzeba pozbawiać się dostępu do energii elektrycznej w całym domu, gdyż gniazdka będą działać jak standardowe odpowiedniki. Firma Legrand we współpracy z Netatmo, bo sprzęt właśnie tej firmy dzisiaj testujemy, chciała, aby każdy mógł stworzyć system inteligentny w swoim domowym zaciszu i zrobić to stosunkowo niewielkim kosztem, a także zastosować tutaj bardzo prosty montaż, czyli dokładnie taki sam jak w przypadku zwykłych gniazdek i kontaktów elektrycznych. A wszystko to za sprawą łączności bezprzewodowej. Instalując stację główną oraz gniazdko Control, zostają one ze sobą połączone. Nie jest konieczne tworzenie nowej instalacji czy ciągnięcie kilometrów przewodów w ścianach, co łączy się z kosztownym i długotrwałym remontem. Obecnie w ofercie producenta Legrand możecie znaleźć między innymi gniazdko Control, łączniki mogące sterować światłem, czy włączniki bezprzewodowe, które w dowolny sposób możecie zaprogramować i umieścić. Nie zabrakło oczywiście zwykłych gniazdek sieciowych. W ofercie znajduje się także mikromoduł oświetleniowy, który może zostać zamontowany na przykład wewnątrz lampy czy kinkietu. Co ważne, w ofercie można znaleźć więcej niż jeden wzór dla wszystkich elementów zestawu. Legrand zadbał, by gniazdka, przełączniki oraz inne elementy sterujące trafiły do jak największego grona odbiorców. Cały system zbudowany jest w oparciu o stację główną, która znajduje się za mną. Stacyjka Control oraz gniazdka Connected poza oczywistą funkcją włączenia lub wyłączenia zasilania podłączonych do tych gniazdek urządzeń oferują także dość przydatną funkcję poboru prądu. Zatem, jeżeli zdecydujecie się na podłączenie wszystkich urządzeń w domu do waszej sieci Smart Home, będziecie mogli z łatwością dowiedzieć się, które z nich używa najwięcej energii i na przykład wyłączać je, kiedy nie jest potrzebne. Kolejnym elementem naszego zestawu Smart Home są łączniki oświetlenia Connected, które łączą się bezprzewodowo z takimi pstryczkami elektryczkami, które znajdują się bezpośrednio w ścianie. I oczywiście taki jeden łącznik może sterować więcej niż jednym kontaktem. No i dzięki temu możemy Manipulować światłem w pokoju albo nawet w całym domu za pomocą takiego jednego łącznika Connected. No a dodatkowo ma on funkcję ściemniania oświetlenia. Tylko jeżeli macie w domu oświetlenie LEDowe, to pamiętajcie, aby na pewno oferowało ono funkcję ściemniania, bo niestety nie każde żarówki LEDowe to oferują. W przypadku mikromodułu do sterowania oświetleniem, o którym mówiłem już wcześniej, sytuacja jest właściwie identyczna. Możecie bezprzewodowo sterować światłem, na przykład sparując ten mikromoduł z przełącznikiem Connected lub po prostu używając aplikacji mobilnej na smartfonie. Legrand ma w swojej ofercie także przełączniki do otwierania i zamykania rolet. No i oczywiście są one smartowe, więc za ich pomocą możemy bezprzewodowo sterować takimi roletami, ale co ciekawe, każdy taki indywidualny przełącznik możemy sparować w grupie za pomocą jednego bezprzewodowego przełącznika Connected i ustawić go na przykład przy biurku, w ten sposób sterując wszystkimi roletami, które mamy w domu. W ofercie Legrand możecie znaleźć także takie łączniki bezprzewodowe jak wyjście, powrót i dzień i noc. To nic innego jak przyciski do uruchamiania zaprogramowanych przez nas scenariuszy działania inteligentnego domu. Dla przykładu, wychodząc z domu do pracy, klikacie taki przycisk, a w domu gniazdka odpowiadające za działanie telewizora, piekarnika czy ekspresu do kawy się dezaktywują. Całym systemem od firmy Legrand możecie sterować za pomocą dedykowanej aplikacji na smartfony z iOS-em i Androidem. Nazywa się Home Plus Control. Za jej pomocą otworzycie rolety czy włączycie ekspres do kawy, by jak najlepiej zacząć dzień. Zresztą nie musicie wchodzić nawet do aplikacji na smartfonie. Jeżeli macie smartfon z Androidem, wystarczy, że sparujecie ją z asystentem Google'a i całym domem będziecie mogli sterować za pomocą komend głosowych. Zresztą zobaczcie sami. Włącz światło.
Jasne, włączam urządzenie oświetlenie.
Ustaw światło na pięćdziesiąt procent.
Już się robi oświetlenie, ustawiam jasność na pięćdziesiąt procent.
Wyłącz światło.
Jasne, wyłączam urządzenie oświetlenie.
Dodatkowo, jeśli korzystacie z Apple HomeKit, to urządzenia od Legrand są z nimi w pełni kompatybilne. Oznacza to, że możecie sterować urządzeniami z dowolnego miejsca na świecie, jeżeli postanowicie połączyć je z waszą siecią HomeKit. A co wy sądzicie o takim systemie Smart Home? Chcielibyście mieć właśnie taki system u siebie w domu? Koniecznie dajcie znać w komentarzu poniżej, a jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie go swoim znajomym, którzy właśnie takim systemem byliby zainteresowani. Tymczasem mówił do Was Szakal, subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, pa pa!